Cześć, ja jestem Sandra, witam Was na moim kanale Study English Online. Dzisiaj odpowiem Wam na pytanie, z którym często do mnie przychodzicie. Pytanie brzmi, kiedy powinienem zacząć uczyć moje dziecko angielskiego? Odpowiem na to pytanie i pokażę Wam też narzędzie, którego można używać, żeby uczyć dziecko z domu. Odpowiedź na to pytanie jest bardzo prosta. Ja wyznaję zasadę, że należy uczyć dziecko jak najszybciej. Dlaczego? Wyjaśnię Wam szerzej w kolejnym odcinku, bo jest to dosyć obszerny temat, ale ja uważam, że należy uczyć dziecko angielskiego, wprowadzać ten język angielski już od najwcześniejszych lat, a nawet miesięcy. Ponieważ dzieci mają taką naturalną zdolność przyswajania języka, to znaczy nie muszą się go uczyć, one go jakby wchłaniają z otoczenia. I warto to wykorzystać w nauce języka, drugiego języka, nie tylko języka ojczystego, dopóki właśnie ta zdolność jest, bo ona z czasem zanika. Język angielski warto wprowadzać już zanim dziecko tak naprawdę nauczy się mówić po polsku. Można to robić w postaci bajek, w postaci piosenek w języku angielskim i bez obaw, dziecku te dwa języki się nie pomylą. Jego mózg szybciutko nauczy się rozróżniać oba te systemy. Ale jak to robić? Jak uczyć dziecko? Jeżeli bardzo dobrze znasz angielski, Twoja wymowa jest dobra, to możesz właśnie śpiewać dziecku piosenki, uczyć jakichś prostych wierszyków, prostych słów, ale z czasem będzie to coraz trudniejsze i być może przyda się pomoc specjalisty, no bo umówmy się, to, że potrafimy posługiwać się jakimś językiem, wcale jeszcze nie znaczy, że będziemy potrafili go nauczyć. Ja umiem mówić po polsku, ale nigdy nie podjęłabym się bez jakiejś wcześniejszej jakiegoś wcześniejszego kursu, przeczytania paru książek, nie podjęłabym się uczenia polskiego obcokrajowców. Mimo że znam angielski i, i, i uczę angielskiego i znam język polski, nie podjęłabym się uczenia języka polskiego, więc na pewnym etapie będzie potrzebna pomoc kogoś, kto rzeczywiście ten język zna, kto nie nauczy dziecka w nieodpowiedni sposób, kto nie nauczy go um, jakiejś błędnej teorii, jakiejś błędnej wymowy. I tutaj chciałabym w tym miejscu pokazać Wam bardzo ciekawe narzędzie. To narzędzie na pewno wyjdzie naprzeciw rodzicom, zwłaszcza w tym dziwnym czasie, który teraz mamy, i nazywa się Novakid. I co to jest?
Tak bardzo prosto. Jest to platforma do nauki języka angielskiego dla dzieci w wieku od czterech do dwunastu lat. Tam wykupujecie dla swoich dzieci lekcje. Najpierw się oczywiście rejestrujecie, wykupujecie lekcje i dziecko ma dwudziestopięciominutowe zajęcia albo z native speakerem, albo z nauczycielem, który na bardzo wysokim poziomie płynnie zna język angielski i mówi do dziecka tylko po angielsku. Jak wyglądają takie lekcje? O umówionej godzinie Wasze dziecko siada przed komputerem, dołącza do klasy i rozpoczyna wideo rozmowę ze swoim nauczycielem. Oprócz tego, że widzi nauczyciela, widzi również taki materiał stymulujący dotyczący danej lekcji. Na przykład mogą to być jakieś cyfry, dziecko będzie musiało zakreślać czasami odpowiednie słowa, które wypowiada nauczyciel, będzie wykonywało różne zadania, będzie odpowiadało na pytania, dostaje również nagrody w postaci gwiazdek za dobrze wykonane polecenia i po dwudziestu minutach zajęcia się kończą. Proste. Dziecko siedzi we własnym domu, na kanapie, przy biurku czy w dowolnym miejscu, gdzie będzie mu wygodnie. Wy też możecie dziecku przez cały czas w takiej lekcji towarzyszyć. Proste? Proste. Jakie są zalety takich lekcji z Novakid? Przede wszystkim, jak dla mnie, największą zaletą jest to, że lekcja odbywa się w stu procentach w języku angielskim z native speakerem albo właśnie z nauczycielem, e, który płynnie po angielsku mówi. Jest on innej narodowości zazwyczaj, więc nie ma opcji, żeby pojawił się język polski na takich lekcjach. I na początku możecie być troszeczkę przerażeni, ale jak to? Moje dziecko, jeżeli w ogóle jest małe, jeżeli dopiero poznało kilka na przykład angielskich słówek w przedszkolu, nie jest w stanie płynnie mówić, nie rozumie, to jak ono sobie na takich zajęciach poradzi? Nie bójcie się, poradzi sobie. Dzieci mają taką naturalną zdolność do rozumienia z kontekstu. W dodatku, oczywiście to nie jest tak, że nauczyciel prowadzi cały czas monolog. On zadaje pytania, on stosuje odpowiedni ton głosu, gest. Dziecko to wszystko widzi na ekranie, nauczyciel pokazuje mu różne rzeczy na tym materiale stymulującym i właśnie też ten materiał stymulujący pomaga dziecku zrozumieć z kontekstu. Nauczyciel wypowiada jakieś słowo, a obrazek pojawia się na ekranie, więc dziecko zaczyna kojarzyć słowo z obrazkiem. Jest to przeogromną zaletą, że dziecko używa cały czas języka angielskiego. W polskich szkołach, na lekcjach jest to nie do zrobienia. Bardzo często też na korepetycjach nie zawsze to się udaje zrobić, bo nauczyciel, widząc, że uczeń nie rozumie, przechodzi na ten język polski, tłumaczy po polsku, a tutaj tak naprawdę wasze dziecko jest zanurzone w tym języku. Ono jest przez te dwadzieścia pięć minut nastawione tylko na angielski i przy okazji przestawia się na myślenie w tym języku. Powoli, bo to oczywiście nie stanie się od tak po pierwszej lekcji, ale powoli przestawia się na myślenie w tym języku, którego się uczy i jest to niesłychanie ważna rzecz, która potem ułatwi dziecku naukę tego języka. Kolejna zaleta to długość lekcji. dwadzieścia pięć minut. Może się wydawać krótko, ale pamiętajcie, dziecko jest zmuszone niejako do mówienia po angielsku, do słuchania cały czas języka angielskiego, więc jest to bardzo, bardzo intensywna lekcja. I jestem przekonana, że tego typu lekcje, tego typu intensywne, ale krótsze zajęcia są dużo lepszą formą nauki. Jeżeli kiedyś zdarzyło Ci się uczestniczyć na przykład w pracy, w spotkaniu, w którym e, brali udział obcokrajowcy i całe spotkanie odbywało się po angielsku i Ty nie tylko na przykład musiałeś słuchać, ale jeszcze do tego mówić, to wiesz, ile pracy musi mózg wykonać, więc dwadzieścia pięć minut wydaje mi się takim optymalnym czasem. A ponadto wiele badań naukowych dowodzi, że bardziej efektywna jest nauka w krótkich, intensywnych, częstszych sesjach niż raz na jakiś czas dłużej, ale mniej intensywnie i z mniejszą częstotliwością. Zaleta trzecia. Możesz towarzyszyć dziecku w czasie lekcji, zwłaszcza jeżeli na przykład obawiasz się, że Twój maluch nie poradzi sobie z komputerem, z tymi lekcjami pod takim kątem technologicznym, że nie będzie wiedział, gdzie kliknąć, co zrobić, jak tego komputera użyć. Ty możesz przez cały czas być obok, słuchać, w razie czego pomóc, wiedzieć też, o czym była lekcja, czego dziecko się nauczyło, jak sobie w czasie tej lekcji radziło. Czwarta zaleta to jest to, o czym już zdążyłam wspomnieć. Lekcje odbywają się w domu, więc dziecko jest w komfortowych warunkach. Pamiętajmy, że dla niego takie spotkanie z obcą osobą, z obcym nauczycielem, który nie mówi w jego ojczystym języku, to też jest jakiś stres. Konieczność przestawienia się na ten obcy język i mówienia w tym języku to też jest jakiś stres, więc zapewnienie mu komfortowych warunków, takich, w których czuje się bezpiecznie, jest niewątpliwą zaletą. Ponadto odpada Ci czas na dojazdy w jedną i w drugą stronę, czekanie na dziecko i ryzyko, że znowu będziemy mieć jakąś kwarantannę i lekcje będą zawieszone. Tutaj ta nauka może odbywać się bez względu na jakąś sytuację epidemiologiczną. Kolejna zaleta jest taka, że lekcje odbywają się co najmniej dwa razy w tygodniu, więc krótkie sesje, ale częściej. Jest to dużo bardziej efektywne niż jedna godzinna lekcja w tygodniu. Przekonacie się. Coś, czego nie ma przy zazwyczaj tradycyjnych korepetycjach, nie mówiąc już o lekcjach w szkole, po każdych zajęciach uczeń i rodzic otrzymuje feedback od nauczyciela. W języku angielskim i w języku polskim nauczyciel pisze, co dziecku szło dobrze, z czym miało większy problem, co w ogóle poznało, z czym sobie radziło dobrze i daje też wskazówki dotyczące potem późniejszej samodzielnej nauki pomiędzy zajęciami. I jeśli chodzi o tę samodzielną naukę, to kolejna zaleta e, zajęć Novakid jest taka, że te wszystkie materiały, które były przerabiane na lekcjach, są dostępne również na platformie. W każdym momencie dziecko może sobie tam wejść, może sobie przypomnieć, przejść samemu przez ten materiał stymulujący, e, spróbować wykonać jeszcze raz zadania podobne, które wykonywało z nauczycielem. Ty jako rodzic również możesz spojrzeć, co konkretnie dziecko robiło, jeżeli akurat w danym momencie nie mogłeś uczestniczyć z nim w lekcjach, a nawet jeśli mogłeś, to właśnie będziesz na tej podstawie mógł z nim ten materiał powtórzyć. Kolejna zaleta? Pewnie może brzmieć to dziwnie. Być może na początku możesz sobie myśleć, że no z jednej strony fajnie, ale z drugiej strony nie mam pewności, czy akurat moje dziecko sobie na takich zdjęciach poradzi, czy ogarnie ten komputer, czy da sobie radę z mówieniem cały czas po angielsku, z słuchaniem angielskiego. I tutaj Novakid wychodzi naprzeciw tego typu obawom i po zarejestrowaniu się możecie zamówić sobie zupełnie darmową, testową, dwudziestopięciominutową lekcję online, która wygląda tak jak wszystkie potem pozostałe lekcje będą wyglądać. Ona jest w stu procentach darmowa, do niczego Was nie zobowiązuje. Możecie, jeżeli po takiej lekcji testowej stwierdzicie, że to jednak nie jest dla Waszego dziecka, no trudno, nie jest. A jeżeli stwierdzicie, że jest, wykupujecie dostęp do kolejnego pakietu lekcji i Wasze dziecko może już e, uczyć się na bieżąco, regularnie właśnie z nauczycielem. Co jeszcze? E, jeżeli stwierdzicie, że rzeczywiście widzicie super efekty, Wasze dziecko świetnie się na tych lekcjach bawi, a zapewniam Was, że będzie się dobrze bawiło, ciekawie spędzi czas e, i będzie to też taki czas, który nie będzie dla niego za bardzo obciążający, bo tak jak mówiłam, lekcja to jest dwadzieścia pięć minut, możecie polecać je znajomym. I jeżeli znajomi użyją specjalnego Waszego kodu rabatowego, to oni dostaną rabat na takie lekcje, a w dodatku Wy za każdą, za każdy wykupiony pakiet, za każdą przeprowadzoną lekcję testową otrzymujecie jakieś bonusy, którymi potem możecie obniżyć sobie cenę lekcji dla Waszego malucha. Więc taki dodatkowy bonus. To są najważniejsze zalety Novakid, jakie widzę, ale przede wszystkim ta pierwsza, czyli ten kontakt z żywym językiem. To takie zmuszanie dziecka do mówienia po angielsku, do słuchania po angielsku sprawi, że bardzo szybko zobaczycie duże postępy. Być może macie obawy, że dziecko uzależni się od komputera, od telefonu, ale szczerze mówiąc, jeżeli spośród tych różnych aktywności, które Wasze dziecko wykonuje na komputerze lub w telefonie, jeżeli takich, jeżeli, takich urządzeń używa, będzie robiło coś dwa razy po dwadzieścia pięć minut w ciągu tygodnia, co będzie formą edukacji i też ciekawą formą spędzenia czasu, to nic złego mu się nie stanie. Gwarantuję. Ja jestem ogromną zwolenniczką nauki online, wtedy tylko, kiedy jest to możliwe. E, taka nauka jest naprawdę bardzo efektywna. E, dzisiaj mamy już takie narzędzia, które pozwalają nam w świetny, ciekawy dla dzieci sposób przeprowadzić zajęcia, czego właśnie świetnym przykładem jest Novakid. Mój syn rozpoczął naukę z Novakid jakiś czas temu. Lekcje bardzo mu się podobają e, i ja też widzę u niego takie ośmielenie się do mówienia po angielsku. To jest też bardzo ważne, bo bardzo często może być taka sytuacja, że wasze dziecko chodzi do szkoły, ma świetne oceny z angielskiego, ale jak przychodzi do tego, żeby ono coś powiedziało, to ma blokadę. W Novakid od początku musi mówić, więc um, pozbywa się z czasem tej blokady i tego stresu związanego z tym, że o rany, ja teraz muszę coś powiedzieć po angielsku, no niby znam te słówka, niby wiem jak, ale boję się mówić. Mają to dzieci, mają to też dorośli, być może sami tego doświadczyliście w waszym życiu, że coś tam umiecie, ale jak już macie coś powiedzieć, to, to jest ten stres, ten paraliż, bo po prostu nie mówicie. I, I ta blokada wynika właśnie z tego, że dzieciaki w szkołach nie mówią. Mówią bardzo, bardzo rzadko. Robią ćwiczenia, to wszystko odbywa się bardziej w takiej formie teoretycznej, czytają czytanki, robią słuchania, ale rzadko mówią. I potem jest ta blokada. Z Novakid eliminuje się ten problem. Zachęcam Was gorąco do e, sprawdzenia, do przetestowania. Jeżeli macie możliwość darmowego przetestowania jakiegoś narzędzia, to trzeba z tego skorzystać. Więc gorąco Was do tego zachęcam. E, jak klikniecie sobie w link, który jest pod spodem i wpiszecie sobie e, kod rabatowy przy zakupie, no to dostaniecie sześćdziesiąt złotych rabatu na pakiet startowy dla Waszych dzieci. To są prawie dwie lekcje gratis. Więc warto. Ale na pewno warto przetestować. Ja Was gorąco do tego zachęcam. Będzie to dla Waszych dzieci i nauka, i świetna zabawa. Ode mnie to wszystko w tym odcinku. Do zobaczenia już niebawem. Cześć!